Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie i jeżeli wiecie, to świetnie, a jeżeli nie wiecie, to spieszę z informacją, że już niedługo, bo dziewiątego listopada na warszawskim Torwarze będzie miała miejsce kolejna, piąta już edycja wielkiej muzycznej bitwy Red Bull Soundclash, czyli wydarzenia, w którym artyści stają naprzeciwko siebie na dwóch scenach i toczą muzyczną batalię usystematyzowaną w specjalne rundy, których szczegółowych zasad pozwolę sobie tutaj nie omawiać, ponieważ po pierwsze będą one wyjaśnione na starcie samego wydarzenia, a po drugie są pięknie opisane pod linkiem, który zostawiam wam w opisie. A w tegorocznej edycji do pojedynku staną na scenie czerwonej piosenkarz, raper i autor tekstów, niekwestionowany król letniaków, na wieki wieków najmłodszy książę Whitecior dwa jeden jeden pięć, pełna ksywka. A jego przeciwnikiem na scenie niebieskiej będzie braterski, wykonujący muzykę alternatywną z elementami rapu i indie rocka duet, samozwańczy najlepszy polski boys band, czyli Kacperczyk. A utworem, który w ramach sparingu przed bitwą artyści wspólnie wykonają, jest Afterparty, czyli kawałek Whiteciora z jego solowej, bardzo fajnej swoją drogą płyty Pretty Boy. I na koniec tego przydługiego wstępu dodam jeszcze, że zwycięzcę całego wydarzenia poprzez robienie odpowiednio dużego hałasu wyłania obecna na miejscu publika. Zatem zalecałbym e, oczywiście wspieranie swojego faworyta, ale jednak w sposób, który pozwoli wam oszczędzić gardła na to ostatnie decydujące głosowanie. A skoro już mowa o obecności na wydarzeniu, to będę miał dla was prosty, szybki i przyjemny konkurs, w którym do zgarnięcia będą właśnie wejściówki na tegoroczny Red Bull Soundclash, a szczegóły podam na końcu odcinka, więc zostańcie ze mną. A teraz już z niekłamaną ciekawością, choć może nie w kwestii treści, bo nie dość, że ją znam, to jeszcze ten utwór akurat jest zupełnie nierozkminkowy, ale z ciekawością, jak to po prostu finalnie brzmi, przechodzę do odsłuchu. Zatem, mili Państwo, White dwa jeden jeden pięć kontra Kacperczyk w utworze Afterparty na Red Bull Soundclash The Takeover. Zapraszam. Grywa się to. Już się kameruje. Dobra. Go. Nie ma dźwięku? Jest, dobra.
Dzień dobry wszystkim, to jest Red Bull Soundclash dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Tak jest. Kurczę, tutaj po stronie Whiteciora cała sekcja dęta widzę, to <laughs> jeszcze bardziej e, wzmaga ciekawość, co tutaj się odwali, jak to, jak to wszystko będzie brzmiało.
Afterparty trzeba zacząć, nie mam czasu spać. Leżę pijany bardzo długo, znów gdzieś w piachu plaż. Na ustach czuję zeszłorocznej Kalifornii smak. Niech to mi się nie kończy, American Pie. Czemu się budzę sam? Proszę powiedz, gdzie mój skład? Nadeszło lato mała, a ja dalej żyję w snach. Gdzie mój telefon wsiąkł, chyba go pochłonął piach.
Bardzo spokojnie, nie?
Powiedz, czemu nie ma was? W końcu są wakacje, czuję w chuj. Jedziemy w trasę znowu zrobić gnój. Pięć osób w aucie, stary świat jest mój.
Proszę cię, kurwa mać, tylko nie zaśpij, bo czeka cię powtórka zeszłych wakacji. Biorę na łeb kilka butel, trochę gandzi. Teraz już wiesz, zaczynamy after party. Wow! After party.
No kurczę, powiem wam, że Kacperczyk rzeczywiście starał się gdzieś tam po, po łajciorowemu, ale jednak mimo wszystko w moim odczuciu z takim kacperczykowym zacięciem. No ale cóż, niesprawiedliwym by było z mojej strony, żebym miał o to do niego jakieś większe pretensje. Pewnych przyzwyczajeń po prostu się tak z dnia na dzień nie wyzbędziemy. To tak jak taki skopzzor, który mówi, dobra, teraz się nie odzywam, tylko słuchamy i wytrzymuje max siedemnaście sekund, żeby nie otworzyć papska, bo to po prostu silniejsze od niego. Także rozumiem, <laughs> rozumiem. Lecimy dalej. Zobaczymy jak Whitecior.
After party. After party.
Raz, dwa, trzy! Czerwiec pachnie jak grill na działce, albo jakbym miał osiemnastkę znowu, jakbym kupował flaszkę w żabce, ale kasjer spytał mnie o dowód, czy na bank jestem whiterem, a czy biorę coś oprócz alkoholu.
Woo! Zajebiste! Głośniej!
Płacę złotem jak zawsze, jak nie zdążę zabrać gotówki z domu. Nie liczę, ile wydam siana, nie proponuj picia, no bo nie umiem odmawiać. Nie liczę, ile wydam siana, hajs nie ma znaczenia i tak jest do rozjebania, bo są. W końcu są wakacje, czuję w chuj.
Wow. <laughs> No, ja teraz już powiem wam, że mimo końcówki października też poczułem wakacje.
Jedzie.
<laughs> Niekwestionowany król letniaków.
W końcu są wakacje, czuję w chuj. Jedziemy w trasę znowu zrobić gnój. Pięć osób w aucie, stary świat jest mój.
Taki luzik ma.
Doskonale to wiem, proszę cię, kurwa mać, tylko nie zaśpij, bo czeka cię powtórka zeszłych wakacji. Biorę na łeb kilka butel, trochę radzi. Teraz już wiesz, zaczynamy after party. Yeah, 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 yeah. After party. Yeah, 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 yeah. After party. Yeah, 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 yeah. After party.
I faktycznie, i faktycznie ta sekcja Dante, Danta, <laughs> Denta jest tutaj absolutnie O P, nie?
Yeah, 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 yeah. After party. Yeah, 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 yeah.
Red Bull Soundclash. Kocham was.
<laughs> Ja też. <laughs> Mega, mega. Jeszcze raz. O, najwięcej ponownych odtworzeń. Nie dziwię się wcale.
After party. After party.
Raz, dwa, trzy! Czerwiec pachnie jak grill na działce, albo jakbym miał osiemnastkę znowu. Jakbym kupował flaszkę w żabce, ale kasjer spytał mnie o dowód. Czy na bank jestem white'em, a czy biorę coś oprócz alkoholu?
Zajebiste.
Płacę złotem jak zawsze, jak nie zdążę zabrać gotówki z domu. Nie liczę, ile wydam
To jest ten przypadek, w którym ja już <laughs> nie będę umiał słuchać oryginału, <laughs> bo słyszałem lepszą wersję. <laughs>
siana. Nie proponuj picia, no bo nie umiem odmawiać. Nie liczę, ile wydam siana. Hajs nie ma znaczenia i tak jest do rozjebania, bo są. W końcu są wakacje, czuję w chuj. Jedziemy w trasę znowu zrobić gnój. Pięć osób w aucie, stary świat jest mój. Doskonale to wiem, proszę cię, kurwa mać, tylko nie zaśpij, bo czeka cię powtórka zeszłych wakacji. Biorę na łeb kilka butel, trochę radzi. Teraz już wiesz, zaczynamy after party. Yeah, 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 yeah.
Jej, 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 jej.
After party.
<laughs>
Yeah, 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 yeah. After party. Yeah, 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 yeah. After party. Yeah, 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 yeah. Red Bull Soundclash. Kocham was.
Mega spoko. Pozostaje czekać na y, oficjalny, y, wspólny numer, nie? <laughs> No dobrze, moi drodzy, odsłuch mamy za sobą. I co można powiedzieć? No, moim zdaniem, według mnie, <laughs> zdecydowanie obaj panowie dali radę, no ale jednak to Whitecior tutaj pozamiatał, bardzo podobał mi się jego występ. Natomiast w kwestii występu Macieja, co tak szczególnie przykuło moją uwagę, to że on wykonywał ten bądź co bądź lekki i przyjemny utwór pewną dozą takiej powagi, nie? Był w tym jakiś taki elegancki, powiedziałbym. Natomiast Whitecior przynajmniej na mnie sprawiał wrażenie, jakby się świetnie bawił i tak autentycznie cieszył, że tam jest. No bardzo fajnie to wyglądało i generalnie bardzo fajnie brzmiało. Nie zawiodłem się na tym sparingu. I tak sobie myślę, że ta radość, ta, ta lekkość White'a może wynikać po prostu z tego, że jak wspomniałem, After Party to jest jego utwór I to może mu dawać więcej takiego luzu w kombinowaniu z tym wykonaniem. Wiecie, może i w innej aranżacji, ale jednak coś, co ty sam stworzyłeś od podstaw, więc no może tutaj wynikać właśnie jedno z drugiego, chociaż oczywiście nie musi. W każdym razie nie zmienia to faktu, że jak dla mnie akurat tutaj totalna łajcierowa dominacja, chociaż rund konkurencji jest tyle, że na samej bitwie jeszcze wszystko może się wydarzyć, a ostatecznie, jak również wspomniałem, to obecna na żywo publika wybierze zwycięzcę. I w tym właśnie miejscu dotarliśmy do wspomnianego we wstępie konkursu. Otóż jeżeli chcielibyście być naocznymi świadkami zmagań artystów na tegorocznym Red Bull Soundclash, to mam do rozdania dwie podwójne wejściówki, a żeby mieć szansę je zdobyć, należy wykonać jedną prostą czynność, a mianowicie w komentarzu pod tym odcinkiem napisać, kogo i dlaczego zabralibyście ze sobą na Red Bull Soundclash, a autorów dwóch komentarzy, które według mojej subiektywnej oceny będą najbardziej kreatywne, zabawne, czy no w jakikolwiek sposób wyróżniające się ponad inne, nagrodzę właśnie wspomnianymi wejściówkami. Jako iż wydarzenie będzie miało miejsce już dziewiątego listopada, to żeby ewentualni zwycięzcy mieli czas na zaklepanie sobie terminu i tak dalej, konkurs będzie trwał jedynie przez najbliższy weekend, a zwycięzcy zostaną wyłonieni i ogłoszeni już w poniedziałek dwudziestego ósmego października w podpiętym komentarzu pod tym odcinkiem. Także zaglądajcie i sprawdzajcie, czy tym razem to wam się nie poszczęściło. A jeżeli nie, to już teraz zapraszam bardzo serdecznie do wspólnego oglądania Red Bull Soundclash na streamie na moim kanale Twitch, do którego link również zostawiam w opisie. No i to tyle ode mnie, moi kochani. Bardzo wam dziękuję za czas poświęcony na oglądanie i do zobaczenia już wkrótce. Piona!